Dzień dobry. Dzisiaj trochę takie nietypowe zlecenie. Mianowicie będziemy czyścić takie płytki betonowe w nowo powstałych budynkach mieszkalnych, blokach. Na tych płytkach powstały wykwity solne i będziemy je malować impregnatem koloryzującym. Zaraz pokażę, o co dokładnie chodzi. I tyle. Zapraszam do, do oglądania naszej relacji, jak również zapraszam do śledzenia kanału, gdzie na bieżąco wykonujemy prace porządkowe, tudzież jakieś prace inne związane z szeroko rozumianym czystością, no gdyż dzisiaj również nasza praca ma na celu to, aby odświeżyć, wyczyścić, spowodować, że płytki te odzyskają pierwotny wygląd i mieszkańcy, którzy tutaj wprowadzą się do tych nowo powstałych, pięknych apartamentów, będą cieszyli się czystością i świeżością całego bloku, nie tylko swoich własnych mieszkań, ale i również i otoczenia. Zapraszam. Impregnat koloryzujący jest w trakcie przygotowywania. Musimy bardzo uważać, aby nigdzie nim nie pokapać. Trzeba to robić bardzo ostrożnie. A później usunięcie tego impregnatu z jakiejkolwiek kostki, z kamienia, z czegokolwiek jest bardzo trudne, więc lepiej zachować wzmożoną ostrożność. Sprzęt już prawie przygotowany. Zabieramy się w takim razie. Aha, pokażę Wam jeszcze, o co dokładnie chodzi, o jakie zabrudzenie i wykwity. Chodzi o te takie białe przebarwienia widoczne na tych płytkach. Tu bardzo mocno jest to widoczne. Nie możemy robić tego punktowo, musimy to zrobić w całości, czyli pomalować, zaimpregnować całą powierzchnię w tych płytkach. Mamy do zrobienia dwa bloki, więc zabieramy się do roboty. Chciałem jeszcze jedno zdanie dodać, mianowicie, że jeżeli jesteście po raz pierwszy na kanale, to zachęcam do subskrybowania kanału, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi naszymi pracami porządkowymi, jak i również do zostawiania komentarzy, łapek, nie łapek, innego rodzaju widoczności. Bierzemy się do roboty.
Jak widzieliście na, na poprzednim, że tak powiem, fragmencie, próbowałem teraz impregnować takim oto pistoletem z farbą. Szło całkiem przyjemnie. Przede wszystkim o wiele szybciej było nakładać ten impregnant na powierzchnię, niżeli tym takim ręcznym spryskiwaczem. I tyle. Kazik z kolei jeszcze ma inną techno, te, technikę i mówi, że też jest fajna. Zaraz wam pokażę jaką. Patrzcie. Kazik sobie po prostu moczy tutaj w takim małym wiadereczku impregnat i kawałek po kawałeczku sobie maluje. Do jutra to skończysz? Co? <laughs>
Ale dokładnie będzie, wiesz?
Ale dokładnie, no tak. Bo tamte metody są niedokładne. Może nie aż tak, ale też są efektywne. Dobrze, na dzisiaj mamy koniec. Jak zwykle zmęczeni, ale robota dobrze wykonana. Eee, musimy tu wrócić jeszcze jutro i najprawdopodobniej pojutrze, żeby to wszystko skończyć. A teraz wam pokażę efekt dzisiejszej pracy. Patrzcie. Tu jeszcze musimy poprawić. Tu ściana. Tu.
Podczas takich prac ważne jest, aby wypracować sobie swoją metodę działania, metodę pracy. Ja robię to tak, że góry tej elewacji zraszam psikaczem ręcznym, po to, żeby no, nie zachlapać sobie tych daszków, żeby nie mieć dodatkowej roboty. Jak już zrobię to na dziesięć centymetrów, wówczas używam pistoletu i fajnie sobie zraszam po kawałeczku, po kawałeczku, a potem rozprowadzam to pędzelkiem. I tyle. Kazik wybrał jeszcze inną metodę, taką bardziej malarską, po prostu tapla sobie pędzelek w tym impregnacie i maluje jak wytrawny malarz. Ja wybrałem taką, taka mi się sprawdza i tyle. Działamy dalej. Na co przy jakichkolwiek robotach porządkowo-malarskich, impregnacyjnych musicie zwrócić uwagę, to przede wszystkim dobrej jakości rękawiczki, nie takie, które po prostu rozwalają się przy nadarzającej się okazji. Aha. I dobrej jakości atomizer. Ja nie wiem. Ten jest chyba z hurtowni, ale butelka jest słabej jakości. Cieknie, spływa. Dlatego też i kapie. Nie wiem. Dobrze, że nie ma nazwy, tylko jest sama butelka, bo nie polecałbym środków z takim oto atomizerem. A tak to nie wiem, który producent leje do tego opakowania.
No, myślałem, że o siedemnastej zacznie padać, ale zaczęło padać wcześniej. Na szczęście odcinek, który sobie na dzisiaj zaplanowałem, udało się zrealizować. Jestem z siebie zadowolony. Końcówka to już troszeczkę była w deszczu, ale daliśmy radę. No i co? No i w sumie możemy powiedzieć, że na dzisiaj kończymy. Ale nie! Jesteśmy tutaj pod daszkiem. Kazik tutaj się skitrał. Fajnie się schował i sobie jeszcze robi, a ja przychodzę i mu pomagam. Bo nie można marnować czasu. Prawda?
Tak.
Dobra. No to działamy. Uff, cztery dni po dziesięć godzin roboty, ale robota zrobiona. Jesteśmy wykończeni, ale też i zadowoleni, bo poszło tak, jak pójść powinno. Klient bardzo zadowolony. No i co? Na końcu efekt końcowy. Zaraz Wam pokażę. Zapraszam do śledzenia kanału, subskrypcja, łapka, komentarz czy cokolwiek i widzimy się przy następnej realizacji. Cześć!